To była bardzo ciekawa gra i to jest jedyna gra, którą em, którą e, Czarek przegrał. Bardzo dziwna partia, naprawdę. Mm. Bo Czarek znowu wygrał. E, Czar, Czarek znowu wygrał e, ligę. A, wygrał wszystkie gry poza grą z Radkiem. Em, zaczęło się od bardzo ciekawego wariantu. Czarny uderzył i biały zamiast zagrać Hanę, to uderzył sam na C szesnaście. Gdyby czarny teraz zagrał na D szesnaście, to wyszłoby Joseki po Sansanie, po którym kamień na D dziesięć stoi głupio. Yy, legendarne K piętnaście. Nie wiem, czy to jest legendarne K piętnaście, zaraz zobaczymy. Yy, <clears throat> czarny nie chciał pójść w ten wariant, dlatego poszedł w wyjście i w tej chwili biały może złapać kamień czarnego. I wydaje mi się, że to by było w porządku. Nie rozumiem, dlaczego biały tego nie zagrał. Niemniej biały tego nie zagrał. Biały zagrał od dołu. Zazwyczaj w tym momencie czarny skacze. Może też wydłużyć. Biały pchnął jeszcze raz, po czym przeżył. No i okej, biały żyje na dużą skalę, czarny ma, ma ściankę. Może warto dograć, nie jestem pewien. Natomiast po co biały grał na F osiemnaście? Przy komentarzu jednej z poprzednich gier mówiłem, że na drugiej linii pełzniemy po drugiej linii tylko wtedy, kiedy ruch przeciwnika tam może zagrozić naszej grupie. Dlatego na E osiemnaście to warto popełznąć, bo gdybyśmy zagrali po prostu tutaj, to czarny mógłby w sentę zagiąć, wykorzystać słabość naszej grupy. Ale jak już raz popchnęliśmy, to nie warto, nie warto teraz jeszcze raz pchnąć. F osiemnaście nadal sentę dla czarnego nie wierzę. Być może boimy się na przykład takiego wariantu. Sprawdźmy, czy to jest sentę dla czarnego. No, w tym akurat wariancie nie. A co jeśli chodzi o drugi wariant? Możliwy, czyli zejście. No, w tym wariancie też nie. No, czyli nie. F osiemnaście to jest goty dla czarnego i jest to bardzo duży błąd pełznąć po drugiej linii, kiedy nie trzeba. Co B piętnaście? No tak, no ale w grze i tak zostało zagrane B piętnaście w gotę. Więc skoro i tak zostało zagrane B piętnaście w gotę, to nie warto grać na F osiemnaście. To lepiej nie zagrać tej złej wymiany yy, pełznięcie za kamień na trzeciej linii. Jeżeli zagraliśmy już na F osiemnaście, to teraz musimy grać gdzie indziej.
No i teraz okej, bo już żyjemy. Więc albo jedno, albo drugie, ale nie oba. Bo tu biały stracił i, i, i na jednej wymianie, i na drugiej, a tylko jedna z nich była konieczna. Dobra. Ehm, czarny dograł i to mi się wydaje kolejny analogiczny błąd. Czarny zablokował e, na drugiej linii w momencie, w którym nie jest to sente. To już lepiej wzmocnić się tam, gdzie jest prawdziwa słabość. A być może jeszcze lepiej zagrać tenuki. G cztery lepiej. No, mysz mówi. Yy, tak, jeżeli zabezpieczać cięcia, to, to tutaj są poważniejsze cięcia. Tak czy siak, no, plansza jest duża i być może nie musimy tam dogrywać w lewym górnym narożniku. Um, kolejna ciekawa rzecz stała się tutaj. Skomplikowane joseki. Nieskomplikowane joseki to połączenie, normalna, normalna sprawa. Czarny może teraz na przykład budować mojo albo grać zupełnie gdzie indziej. Um, natomiast w grze czarny zszedł i biały co powinien zrobić? Prawdopodobnie dobrze jest wejść. I teraz biały może się cofnąć. Już stworzył punkty cięcia w kształcie czarnego. Być może czarny też się cofnie. Biały trochę zyskał. Trochę zredukował teren czarnego. Katago bodajże mówił ciąć. W... Aha, naprawdę z drugiej strony niż było cięcie. W grze biały przeciął z naturalnej strony, mianowicie z tej. Um, a Piotrek mnie tutaj próbuje przekonać, że Katago próbowało ciąć z drugiej strony. To bardzo ciekawe i to nie jest wykluczone. To możliwe, że to jest rzeczywiście najlepszy ruch, ale bardzo dziwny. <clears throat> To musimy trochę, trochę się zastanowić nad tym całym wariantem. Jeżeli biały tnie, to co czarny może zrobić? Czarny może się po prostu wzmocnić, ale wówczas już biały zyskał. Nawet nie, nie, nie musi drabinka chodzić, żeby biały zyskał. Biały może po prostu pchnąć od góry, pchnąć od góry, pchnąć od góry. Bardzo tutaj yy, jakby w, przekoncentrowuje czarnego. Czarny bierze punkty od żywych kamieni, od ścianki bierze teren tylko po czwartej linii. Biały dostaje za, za to ścianę. To jest dobry rezultat dla białego. Ehm, co dalej? E, czarny może spróbować e, przycisnąć kamień białego i to jest dobry pomysł, ale jeżeli teraz zagramy na przykład nadal od zewnątrz, to biały zagra tu, Atari, Atari poświęci dwa kamienie i okaże się, że kto tutaj umiera, kto tutaj umiera, ojejku jej. No, wydaje się, że czarny umiera, ale tadadadam, czarny ma bardzo znane tesuji. Czarny mianowicie może w tej chwili zagrać wrzutkę i połączyć. Jeśli biały łączy, to, to, to umiera. Ale biały tego nie zrobi. Biały się połączy dołem, czarny da Atari i okej, czarny się połączył, biały też się połączył. Ten rezultat jest tragiczny.
Jest tragiczny dla czarnego, bo to był narożnik czarnego i biały jeszcze ma sentę. Ehm, więc na to czarne się nie mogą zgodzić. Nie możemy zablokować z drugiej strony. Jeżeli daliśmy Atari, jeżeli już daliśmy to Atari, to znaczy, że teraz musimy blokować z tej strony, na P osiemnaście. No i rozpoczyna się walka. Znaczy, biały też może teraz poświęcić dwa kamienie, ale nie jest to aż tak przyjemne jak poświęcanie tamtego jednego kamienia w wariancie, w którym biały, w którym czarny od razu zszedł, tak? Bo tutaj możemy pchać od góry, pchać od góry, pchać od góry. A teraz nie możemy tak sobie wesoło pchać od góry. Po drugim pchnięciu czarny już może grać Hanę. No więc biały rozpoczyna walkę, czarny łączy. I jak rokuje ta walka? Ta walka rokuje dobrze dla czarnego, dlatego że czarny ma bardzo niedaleko wsparcie. Teraz ten kamień na G osiemnaście się przyda. To wygląda bardzo ryzykownie dla białych. Biały w tej chwili wszedł w narożnik, próbując psuć um, kształt czarnym i czarne powinny po prostu um, odważnie pójść w tę walkę. Okej, mamy zepsuty kształt, ale biały ma jeszcze większe słabości. Jednym ruchem zabijamy trzy kamienie na górze. Kamienie w narożniku nie mają możliwości stworzenia dwu, dwojga oczu, a co gorsza, co gorsza, jeszcze, jeszcze gorszy, gorsza nowina dla białych jest taka, że w kształcie białego jest punkt cięcia, więc pozycja białego się generalnie rozsypuje. Prawdopodobnie biały teraz wzmocni ten punkt cięcia, no i czarny być może się cofnie, a być może będzie nawet jeszcze odważniejszy. Nie jestem pewien. W każdym razie czarny teraz stchórzył po prostu, grając na górze. Biały rozciął czarnego i to jest bardzo dobry rezultat dla białych. Teraz rozpoczyna się, rozpoczyna się walka, rozpoczyna się semeai pomiędzy grupą białego a grupą czarnego. No i to jest już, to jest już zła wieść dla, dla, dla czarnego. Dobra. Koksik mówi, że należało ciąć z drugiej strony. Szokujący ruch, ale myśl za nim stoi taka, że jeżeli czarny teraz zje kamień białego, to biały haha, tnie z drugiej strony, może nawet da Atari i poświęca. Ehm, dobra. Yy, Koksik mówi, że teraz nie sugeruje tego ruchu. Nie wiadomo, czy A I Sensei ma ten sam, tę samą sieć, co... A, wtedy też pewnie sprawdzałeś z A I Sensei'em, więc yy, nawet jeżeli to jest ta sama sieć, to yy, przeszukiwanie w KataGo nie jest, nie jest yy, deterministyczne. Yy, może się zdarzyć, że na przykład wpadnie na jakiś inny ruch, na który nie wpadnie innym razem. Tak czy siak. Prawdopodobnie po tym cięciu czarny będzie musiał, um, czarny będzie musiał odpowiedzieć z drugiej strony i w narożniku pojawiło się Aji.
Um, I prawdopodobnie biały już się cieszy z tego aji. No nie wiem, w każdym razie y, trudne rzeczy. E, W grze wyszło dobrze dla białego, bo jest semai i teraz biały oczywiście zaczyna od wzmocnienia się na zewnątrz. Jeżeli walczymy, to najpierw zadbajmy o to, że będziemy mocni. Czarny nie może tak po prostu yy, zamykać białego, bo jego dwa kamienie umrą. I okazuje się, że nie da się białego zabić bezwarunkowo. I jaka jest następna ważna rzecz dotycząca tej gry? To jest ten moment partii. Gdzie w tej chwili powinien zagrać czarny? Tenuki. Tak jest. Oczywiście, że tenuki. Jeżeli ktoś, dla kogoś jest to szokująca propozycja, ta czarka, żeby grać tutaj tenuki, to radzę obejrzeć na kanale internetowej Go Ligi O wykład o Ko. To był y, mój drugi, nie, to był mój pierwszy wykład y, w Iglo. I tam jest dokładnie wytłumaczone, dlaczego w tej sytuacji należy grać tenuki. Z wielu względów. Po pierwsze, biały nie ma jak ym, zni- y, zabić czarnego tutaj jednym ruchem. Jeżeli nawet biały zagra y, następny ruch, próbując y, łapać czarnego, to nadal czarny nie jest martwy. Jeżeli biały zagra jeszcze następny ruch, to nadal to jest ko. Czarny zagra groźbę do ko, odbije. O! Okazuje się, że to nie jest ko. W tej chwili biały może ym, zabić grupę czarnego w bardzo ciekawy sposób. Zagrać na P dziewiętnaście. To powoduje podwójne ko. Ale umrzeć w, yy, ale umrzeć w podwójnym ko to sama przyjemność, bo dostajemy nieskończoną liczbę gróźb. Czyli biały, żeby zabić tę grupę czarnego, musi zagrać raz na R piętnaście i drugi raz na P dziewiętnaście i, i tak to jest najbardziej nieprzyjemne zabicie grupy z możliwych, ponieważ jest to zabicie w podwójnym ko. Więc na pewno ym, wartość tego ko już wielokrotnie spada, dwukrotnie w zasadzie spada, kiedy, kiedy to jest ko dwustopniowe. Biały musi dwa razy dograć. Po drugie, grupa czarnego na górze jest już całkowicie żywa. Od żywych grup nie chcemy tworzyć dodatkowych punktów, więc nawet jeżeli możemy liczyć na jakieś dodatkowe dziesięć punktów w sentę i zabranie białemu e, kilkunastu punktów w sentę, to to będą punkty tworzone od żywej grupy. A grupa białego też nie ma się tak słabo. Więc jeżeli ta grupa nie ma się tak słabo, to to są tylko punkty, to jest jose i to jest małe jose. Yy, możemy oszacować wartość tego jose. Yy, wartość tego jose to jest tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem kamieni czarnego, pięć kamieni białego, czyli dwadzieścia sześć punktów. Ko dwustopniowe. Jeżeli mamy ko dwustopniowe, to wartość ruchów, ruchu mnożymy razy cztery dziewiąte, czyli to jest tam, ech, no jakieś tam dwanaście punktów. To jest ruch za dwanaście punktów. To jest ruch mniejszy niż B cztery.
To jest ruch mniejszy niż nie wiem co. No w tej chwili akurat nie ma małych ruchów, w ogóle nie ma ruchów Josy na planszy, ale generalnie C trzy to jest większy ruch. A najważniejsze, najlepsze byłoby zagranie czegoś prawdopodobnie na prawej bandzie i zbudowanie się tam po to, żeby nękać grupę białego od zewnątrz, ponieważ my chcemy zmusić białego, żeby on rozpoczął to ko. Jeżeli biały rozpocznie to ko, to, to, to wtedy gra ruch Jose, prawda? Zmuszamy go do zagrania ruchu Jose, a sami się w tym czasie budujemy, więc na pewno nie należy, nie należy pod żadnym pozorem samemu grać tego ko, zwłaszcza takim brzydkim ruchem jak z gry, czyli P dziewiętnaście, po którym nadal to jest ko. Biały w tej chwili też powinien zagrać tenuki, bo nadal to jest dwustopniowe ko dla... Teraz z kolei to jest dwustopniowe ko dla czarnego. Czarny nie może jednym ruchem zniszczyć tego ko. Um, teraz znowu czarny powinien ten, grać tenuki, mimo że to jest już bezpośrednie ko dla białego, ale i tak lepiej grać tenuki, bo to jest małe. No i ostatecznie zaczęło się ko, czarny zagrał groźbę, biały zagrał zwykły ruch i um, rozszerzył się na prawej bandzie. To jest dobra gra dla białego. I ta gra była dobra dla białego jeszcze długo, długo, długo. Natomiast, no właśnie, nie wiem, czy, czy jest sens dokładnie wchodzić w tę grę, bo, bo ta gra była gra dla białego, była, była dobra dla białego przez długi czas, aż, aż biały po prostu popełnił błąd techniczny. Natomiast w tej sytuacji na planszy wydaje mi się, że ruch Radka jest lepszy niż ruch Czarka. Ruch Czarka no to jest jakiś tam z tych, z tych dwóch mojo, ale ruch Radka to jest z tych takich ważniejszych dwóch mojo, ponieważ po pierwsze to mojo czarnego jest znacznie bardziej imponujące niż, e, niż mała strefa wpływów na dole, a po drugie grupa białego po prawej, e, na, na górze, na prawej bandzie jest znacznie słabsza niż grupa białego o tutaj. Więc będąc, będąc białymi, wydaje mi się, że rozważyłbym samemu zagranie na N dwanaście. Ten ruch może wyglądać trochę dziwne, ale jest to wzmocnienie, dziwnie, ale jest to wzmocnienie um, słabego kształtu po prostu. Jeżeli czarny tu, biały tu, biały wygrywa tę grę. Dobra, tak czy siak, L czternaście sugeruje Maksym. Tak, to jest, to jest odważniejsza wersja tego ruchu. Możliwe, że lepiej grać L czternaście, bo prawdopodobnie nie musimy się aż tak bać czarnego. Lepiej, lepiej L czternaście. Raczej, raczej propozycja Maksyma jest lepsza. A Kata go pochwalił, pochwalił Czarka za N pięć. No to, no to bardzo dobrze, że to w takim razie to był, to był dobry ruch.
Natomiast, natomiast to jest możliwe, możliwe ryzyko. Znaczy po prostu kiedy czarny gra na N dwanaście, to powoduje problemy dla białego, więc możliwe, że ruch na N pięć był najlepszy, jeśli chodzi o punkty. Natomiast możliwe, że troszkę utrudnił grę. I spójrzmy, co się stało dalej. A, Hipcio mówi, że H trzy jest słabe. Tak, H trzy jest bardzo słabe. To w ogóle jestem aż zdumiony, że nie skomentowałem tego ruchu. To jest bardzo słaby ruch. To jest branie punktów od żywych kamieni. W tym momencie, po tym jak biały zagrał i przeżył tutaj, i czarny zagrał na M trzy, czym też całkowicie przeżył, to dolna banda jest potwornie nudna. Tutaj, jeżeli biały zagra, to będzie brał punkty od żywych kamieni, jeżeli czarny zagra, to będzie brał punkty od żywych kamieni. Nie jest to atak na żadne kamienie przeciwnika, bo wszystkie kamienie są mocne, więc w tej chwili koniecznie trzeba grać na N dwanaście. No albo tak, albo N pięć, ale raczej ja bym grał N dwanaście. Jako czarny w sumie teraz budować czy inwadować? Ym, jako czarny należy tak właśnie zagrać ten ruch na N dwanaście, który jednocześnie burzy, redukuje, tworzy, atakuje, wszystko. Jest to po prostu kluczowy punkt na planszy. W grze to się właśnie stało, natomiast być może czarny był troszkę zbyt gorąco głowy, żeby, żeby do, dokonywać bardzo prędkiego ataku na białe. Ja na miejscu czarnego raczej wolałbym uderzyć granatem gdzie indziej i później na przykład już przeciąć tak naprawdę. Tutaj czarny przeciął tak, tak nie naprawdę. Biały się po prostu połączył, gra była dalej dobra dla białego. No aż po iluś ruchach co się stało? A, biały stworzył sobie grupę w strefie wpływów czarnego, która to grupa całkiem wygodnie sobie przeżywała, ale biały za mało jej uwagi poświęcił. Należało po prostu dograć. Najpierw pilne ruchy, potem duże, zwłaszcza jeśli wygrywamy. A zauważmy, że istnieje też jeszcze ciekawszy pilny ruch, nie H sześć, tylko L dziewięć. Po pierwsze jest to dwuwymiarowy kształt, a po drugie jest to też penetrowanie kształtu czarnego. Spoglądanie się na słabość w jego kształcie. Następny ruch jest tutaj i czarny jest bezoczny. L dziewięć bardzo, bardzo dobry ruch. Um, no właśnie. I biały zamiast tego grał po prostu Jose. No a to jeszcze nie było Jose, bo Jose się zaczyna, kiedy wszystkie grupy są ustabilizowane. W tej chwili jedna grupa białego nie była ustabilizowana. No i czarny poddał ją ciężkiemu atakowi. Białemu udało się przeżyć, po czym biały zagrał tenuki i umarł. Ciekawy, ciekawy naprawdę rozwój wypadków. O, w tej chwili biały mógł po prostu przeżyć. Czy nie? Teraz jest już za późno.
Nie, w tej chwili jeszcze, jeszcze, jeszcze wszystko spokojnie, bo, ym, bo co? A, biały może na przykład przeżyć tym ruchem. Ciaps, ciaps to żyje. No a jeżeli czarny weźmie, no to biały przeżywa na małą skalę. A, K czternaście to było tenuki, okej. Okay. Um, czyli nawet po tym, jak, jak biały się tutaj um, został bez oczu, to stworzył sobie zaraz drugie oko na bandzie, po czym stenukował i umarł. Aha, tutaj stenukował i umarł. Czyli po prostu należało, należało tworzyć oczy na bandzie. Okej, no dobra, no ale to jest techniczny błąd, no to już tam nie będziemy się w to wgłębiać. Um, omówiliśmy dzisiaj gier pięć, więc wydaje mi się, że jestem troszkę zbyt wolny, żeby omawiać sześć gier. Um, poprzednio też było pięć. Ponadto, a teraz to w ogóle miałem siedem do omówienia, yy, bo zostały zagrane jeszcze dwie gry z Iglo, a jeszcze dwie, dwie nie zostały zagrane i one zostaną zagrane w nadchodzącym tygodniu prawdopodobnie, ale już wiadomo, kto zwyciężył ligę. Natomiast nie wiem, czy już wiadomo, jak tam dalsze miejsca się rozkładają. Więc powodzenia w dalszych grach i zapraszam za tydzień na wykład niespodzianka. Swoją drogą było trochę celowo wybrana kolejność tych gier taka, a nie inna, bo wydaje mi się, że jedna z partii nieomówionych może być trochę przydatna na wykładzie za tydzień. Wykład będzie na ciekawy temat. Zapraszam. O tej samej porze, dwudziesta w niedzielę. Dobranoc, do zobaczenia, cześć.